Czy można wyglądać jak chłopak z sąsiedztwa, machać patykiem i zgarniać miliony, a potem to wszystko spektakularnie spieprzyć na oczach świata? Poznajcie Rory'ego McIlroya, irlandzkiego ninja z kijem do golfa, który raz rozsmarował całą konkurencję jak masło na toście, a innym razem nie trafił w drzwi stodoły. Rory zaczynał grać, zanim zdążył złamać głos. W wieku szesnastu lat już pokonywał profesjonalistów, a w wieku dwudziestu jeden był jak James Bond świata golfa. Przystojny, zabójczy i zawsze dobrze ubrany. Nie miał tylko martini i nie zabijał, chyba że psychicznie swoich przeciwników. W dwa tysiące jedenastym prowadził w turnieju Masters. Prowadził aż do momentu, w którym jego gra poszła szybciej w dół niż ceny bitcoina po tweecie Elona Muska. Rozwalił się psychicznie, zgubił wszystko prócz fryzury. Ale co zrobił? Wrócił i rozwalił U S Open z przewagą tak dużą, że sędziowie sprawdzali, czy to nie gra w trybie easy. Kiedy golfowy świat poszedł na kasę i zaczął ją dzielić jak pizzę na wieczorze kawalerskim, Rory powiedział: nie wszystko kupisz. Tak powiedział facet, który zarobił sto milionów na machaniu kijem, ale przynajmniej zrobił to z honorem. Rory McIlroy to nie tylko golfista. To przypomnienie, że nawet jeśli zrobisz z siebie mema na oczach całego świata, możesz wrócić, poprawić kołnierzyk i rozwalić system. W końcu w życiu, jak w golfie, czasem trzeba uderzyć kilka razy w piach, żeby w końcu trafić do właściwego dołka.